Witam, witam! Witamy już w siódmym odcinku Jailbreak Życie. E, jeśli nie obejrzeliście wcześniejszych odcinków i nie wiecie, co się w poprzednich działo, to zachęcam was do obejrzenia tamtych. I, i tak. E, Wojtku, co widzowie mają zostawić?
Suba z dzwonkiem i lajkiem.
No właśnie. A jak przy tym jesteśmy, to na pew- e, już dawno o tym nie mówiliśmy. Na pięćset subskrypcji robimy speci- special. Więc zapraszam do wbijania subów.
I policja przyjechała.
O, policja. O, dzień dobry.
Policja przyjechała. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Em, no, przyszliśmy szukać teren. No, przyjechałem, bo
A, to, a, to ten pan. To pan.
tak.
Okej. To co, chce pan wejść do domu, czy gdzie?
No, mogę się najpierw rozejrzeć po domu.
No to zapraszam. No to tak, tutaj. Ostatni raz, gdzie go widzieliśmy, to w sumie robiliśmy za nim pościg i go goniliśmy, tak?
No.
E, nie, godzin, bo pan nie mówił nic o tym wtedy.
Na Crater City wtedy byliśmy.
No bo dopiero, no bo, no bo to dopiero później go goniliśmy.
No dobra.
Wtedy byliśmy
Oczywiście.
Tutaj nic nie ma.
na Crater City. Na Crater City byliśmy.
Ostatni raz go widzieliśmy tutaj na tej górce. No właśnie widzowie, jak wczoraj kupiłem tamto auto, to jednak wymieniłem na Lamborghini, bo tamto się zepsuło po tym pościgu. Więc tak, zapraszam pana tutaj.
Dobra. Cały dom już jest przejrzany. Górno. No, przejrzałem cały.
Mm.
E, dobra. Gdzie? Na tej górce.
Ostatni raz go widzieliśmy tam na tamtej górce. Tam był.
Dobra, czyli to zobaczyć.
Pan policjant, wspinaczka.
<laughs>
Nie pokazuj, nie pokazuj.
Mam piwo. Chcesz?
Nie, dobra, ale pan tutaj ma furkę.
Nie piwo.
Um, jakoś tego nie widzę. Czy pan, czy pan żartuje?
Nie, gdzie? My nie żartujemy.
Nie. Włączył moje radiarki. I kto wsiadł do fury?
Wiecie, że wtedy jest kara grzywna pięćset złotych za takie coś?
Ale za co? Za oszustwo?
Nie, za, za wejście do samochodu i, i zgaszenie tych radio.
Ale proszę pana, ale w tej sprawie yy, o tym podglądaczu yy, my nie kłamiemy, proszę pana.
Nie?
Nie.
No. Gdzie się ścigaliście z nim?
Nie ścigaliśmy go,
Na Crater City.
No to no, goni- goniliście, no to gdzie?
goniliśmy go.
Na Crater City byliśmy.
Eee,
Tam. Na, na,
Tam?
na Crater City, przy banku tam. Tam, o, w tamtą stronę.
No dobra.
Tam najdalej.
To ja jadę tam właśnie zobaczyć. Ale jak tam ich nie będzie, no to nie wiem, czy wy dajecie prawdę, czy nie mówicie prawdy. No. Bo ja wierzę wam, ale nie wiem, czy mam do końca wierzyć. Dobra. E, ja przyjadę.
to do widzenia.
Do widzenia. Zaraz to przyjadę, idę patrzeć.
No ale widziałeś tego policjanta? On próbuje nas o jakieś kłamstwo.
No, to głupi.
Dobra.
Dobra, idziemy.
Dobra. Yy, chodź może... Chodź, chodź, chodź. Wsiadaj.
Gdzie jest moja fura?
Czyli ten policjant chyba ją ukradł. Dobra, nie wiem. Chodź, chodź, chodź.
Nie, nie ma jej tam. Dobra, jedziemy.
Idziemy, jedziemy. Musimy ten... Zobaczyć, czy on tam sprawdza.
Gdzie on jest w ogóle? On w ogóle tam pojechał, dobrze? No do mnie to przyjechał. On jest głupi.
Dobra, widzowie. My idziemy szukać tego policjanta. Jak go znajdziemy, no to wam powiemy. Dobra.
Dobra, widzowie, nie znaleźliśmy policjanta nigdzie, nie ma go.
Nie znaleźliśmy policjanta. E, Wojtek już odzyskał furę.
Auto, pojechaliśmy do tego, do mechanika i mam już.
<clears throat> No, no to
Działa wszystko sprawne.
tutaj mam części zapasowe jakieś, jakby się coś koło. Dobra, chodź, y, y, poszukamy jeszcze tego policjanta.
Eee!
Co? Ej! Gonimy go, dawaj! Przyspieszaj!
Wyprzedził nas.
No, dawaj szybko, szybko!
Jadę!
Nie możemy go zgubić jak w tamtym razem. O! Rozbił się! Ty też!
Zrobię zdjęcie!
Rób zdjęcie!
Zrobiłem zdjęcie, zrobiłem zdjęcie.
Stój! Stój!
Robię zdjęcie!
O kurde!
Robię zdjęcie!
Kurde, utknąłem!
Robię zdjęcie!
No nie, uciek! Kurde, co jest? A! Szybko, szybko, jedź, jedź, jedź! Rób zdjęcia, rób zdjęcia!
Czekaj, nie, bo jeszcze go nie widać.
Dobra, gazu, gazu, jadę.
Jedzie po polach.
Po polach, dobra.
Robię zdjęcie!
Dobra, dobrze, dobrze, dobrze.
Zrobiłem zdjęcie.
Ja mam wolną furę.
Kolejne.
Ale mam zastępczą, bo moje Lambo się zepsuło.
Ja mam śmigniaka, on jest szybki. On jedzie znowu na Crater City. On tam ma chyba bazę.
<clears throat> Dobra. E, go, e, szukaj go, szukaj go.
Jest! Mam zdjęcie! Robię zdjęcie!
Rób zdjęcie.
Mam, mam go. Dobra. Dobra, zrobiłem kilka zdjęć. Dobra, jadę do domu. Mam zdjęcia.
Dobra, ja też jadę do domu.
Chłopie, mam tyle zdjęć, ci potem pokażę, nie?
Okej.
Ej, co to jest? Ej, co to jest? Chyba jeszcze tego w ogóle nie widziałem w grze.
Ej, dobra, Wojtek.
Common, rare. Ej, co to jest?
Ej, dobra.
A!
Wojtek.
Typy! Pomocy! Ginę!
Gdzie?
Zginąłem! Koło policji. Jestem w wulkanie.
Dobra, jak widzieliście, zrobiliśmy zdjęcie tego podglądacza. I będziemy musieli ten...
Nie mam.
E, tylko nasze fury, jakby to powiedzieć, zostały skasowane i mamy furę inną.
Moje. Znowu, znowu nam skasowali, no.
Ej, kogoś tam widziałem, ktoś tam jechał. Chodź.
No ja tak samo.
Chodź, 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 szybko. Nie wiem. O jest, jest, stój!
Jest! Wsiadłem do niego!
Dobra, dobra.
Robię zdjęcia.
Jadę po ciebie!
Musisz mieć to tak głośno?
Dawaj szybko!
O, dobra.
Stój! Wiktor?
Stój, bo strzelam, stój, bo strzelam!
Ej! Halo, Wiktor! Znaczy, to jest Wiktor.
Gdzie? A gdzie wy jesteście?
Stój, to jest Wiktor. <clears throat> Koło, koło prawie jak się jedzie do, do naszego domu.
A no, stop, bo strzelam!
On tu jest na naszej ulicy.
Stój, bo strzelam!
Wiktor!
Strzelam! U, dostał!
Ej, to jest Wiktor.
Dostał! Dostał kul... Pół! Dostał! O, leży! Stój!
Dobra, nie.
Stój, stój, stój!
Wow.
Stój w miejscu!
Ej, to jest Wiktor!
Ty!
Dobra. Zdradziłeś nas.
Zdradziłeś!
Ty odezwij się. Ej!
Czemu on nas bije?
Stój w miejscu, bo strzelam, strzelam. Strzelam, strzelam, strzelam. Ej!
Czekaj!
Dostał, dostał! Dostał w nogę! Nie możesz się... Rozbiłem! Stój, stój! Pu- Dostał! O! Ej, dostał! Halo! O, stój, stój! Stój! Mm. Dobra, dobra, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Wsiadajcie. Ty wsiadaj!
Siadaj!
Oło.
No, masz wsiąść!
Wsiadaj! O! Dobra.
Idziemy z nim szybko na policję.
Na policję, na policję.
Na, pol- na policję jak najszybciej.
Jedziemy.
Dobra, widzowie, mamy go w końcu.
Dobra, w końcu. Nie czekaj!
Po długiej przerwie.
Najpierw do naszego domu. O, dobra. Eee. Idź, idź. Ty wysiadaj, wysi wysiadaj.
Wysiadaj.
Ej, e! I chodź, chodź.
Idź.
Idź.
Ja mu otworzę drzwi.
Idź. Chodź. Ty chodź, chodź, chodź. Tutaj za mną.
Dobra, tu zamykam drzwi na klucz. I tutaj też zamykam na klucz.
Chodź, wejdź tu. Strzelam. No i tak. Powiedz, dlaczego to robiłeś.
Nie wiem. Tak samo wyszło.
Będę strzelał, bo będę strzelał.
Mów!
Ej, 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 nie podchodź.
No to zastrzel, proszę cię bardzo. Chcesz iść do więzienia na zawsze, to strzelaj.
Zdrajco. Zdrajco.
Dobra.
Jesteś zdrajca.
Panie, dobra, za mną, zapraszam za mną.
Chodź tu.
Ej, ej, ej.
E.
Żadnych pochopnych ruchów. Żadnych pochopnych ruchów. Chodź.
Jedziemy na policję. Jedziemy na policję jak najszybciej.
Wsiadaj, wsiadaj.
Dobra, dobra.
Dobra, siad.
Zamykam furę. O. Zamykam.
Ja go trzymam tu z tyłu.
Zamknąłem furę, dobra. Jedziemy na policję.
Jak najszybciej, dawaj, dawaj.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O kurde! Ale nielegalnie. Dobra, szybko. Dobra, wysiadaj, wysiadaj. Idziesz, idziesz tutaj. Tu. Tu, tu musisz. No i tutaj policja się tobą zajmie. Dobra, my jedziemy. Dobra, weźmiemy tę furę. Dobra, my jedziemy. Tam policja się nie zajmie, no i co? No czyli tak.
To byłoby na tyle.
To by było na tyle z tego odcinka. Udało nam się złapać podglądacza.
I, i bardzo się dużo działo w tym filmie, więc no, no po prostu nie, nie bądźcie źli, ale po prostu było dużo rzeczy w tym filmie. No więc no tak wyszło.
Tak. Więc my, no my czekamy. Czekajcie na następny odcinek. Nie wiemy, co się stanie z tym. No i co? Żegnam! Wyczekajcie na następnych odcinków.
Żegnamy.
Żegnamy! Cześć!